Teraz Ming próbuje jeszcze mocniej.
Oj, Hanabi wszedł tutaj idealnie, ten Kennen znajduje tyle celów i Maple już z dwoma eliminacjami dorzuci trzecie. Mycha ten Tryndamere nam się napędza i to był ogromny błąd, quadra kill dla midlanera PSG Talon i nagle mecz w ciągu dosłownie sekund, jak mówiłem o tym, że nie ma środków obrony, wchodzi nam w pułap, w którym te środki zostały zasilone.
Ale festiwal!
Michał może teraz. Aria z jakimś fenomenalnym shockwave'em. Nie wiem, jakby się to miało zdarzyć. Ale zobacz, to obrażenia obszarowe! Są szalone! Owner totalnie zownił przeciwników! I to będzie jednoosobowy quadra kill! O nie.
I Yuumi, która świetnie do late game'u skaluje, ale za minutę 14 kolejny smok. Jeśli Wheeler zgarnia tutaj coś smite'em, to dusza będzie dla niego.
Oho. Czy można złapać Wheelera? To jest dobre pytanie. Maple stara się jeszcze dorzucić obrażenia, no ale jest ciężko, chociaż Deft!
O, sięgnięty zostaje Wheeler, nikt go nie zasłonił. Wszyscy przestraszyli się tego czwartego strzału. I proszę bardzo, Unified wyciąga przewagę liczebną dla tej formacji. A na bocie Gala jego zadaniem Iminga jest przetrwać. I nic więcej. Teraz im heal wrócił, co może pomóc, tym bardziej są atakowani.
Ej, wiesz co, jest źle, bo to był jeden z tych momentów, gdzie poszedł za daleko. Healy!
Oj, nie, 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 nie!
Jego krew poczuł Gala! Bój pod szóstym poziomem mimo wszystko, no jednak nie trafił Sonic Wave, a Ward został postawiony!
O nie! Nie!
I nagle odsiecz przybywa! Pin! Będzie martwy, strzałę puści, ale co dalej? Kopniak? Być może nie jest tak źle! Sonic Wave trafi! I double kill dla Pina! I ja nie mogę!
Jakim cudem uratowane!
I tak jak wcześniej krytykowaliśmy Hanwha Life za ich przytomność na Rifcie, to może trzeba te same groźby wystosować w stosunku RNG, ale no kiedy mówimy o tym, ci znajdują tak fantastyczne zagrania jak teraz. Piękny kopniak od Waya.
O kradzieży tu chyba nie ma mowy, ale złapać Ghosta!
Dobra. Trybi! W końcu się udało!
Złapać Ghosta!
Stun jeszcze w tym wszystkim! Pojawia się bullet time!
Nie ma Ghosta!
Ghosta nie ma! Nie ma najbardziej naładowanej sakwy!
Nashor jest! Nashor za 3 sekundy, Silv4n!
Ale wiesz co, to brak Ghosta jeszcze nie sugeruje, że możemy brać się od tak Nashora. To jest problem.
Musimy!
Nie mamy bullet time'u, nie mamy Solar Flare.
Lepiej nie będzie! Lepiej nie będzie!
No nie wiem, łap Canyona! Łap Canyona! Bez, niestety, zobacz co w tym momencie Khan po prostu będzie strzelał, ale zobaczmy, może się faktycznie uda.
Wjeżdżać!
Jest zegarek od Larsena, ale Canyon znajduje stuny i to jest najgorsza informacja. Khan się zaczyna odpalać! Khan totalnie zmiażdży trzech zawodników Rogue! I od razu do widzenia, ślepa gienia! Quadra, on po pentę będzie szedł! On po pentę idzie!
Inspired!
Khan idzie po pentę! Nie wyobrażam sobie tego w inny sposób! Flasha już nie posiada! Być może to przyciągną, ale out, zobacz!
Tepuje na plecy, Inspired powinien uciekać w drugą stronę.
Zasłużony pentakill! Zasłużony pentakill dla najwybitniejszego toplanera jak na razie na tych mistrzostwach świata! Trzeba przyznać, że FPX tutaj bardzo twardo do tego podeszło. I nagle inhibitor otworzony, midlane stoi otworem, nie będzie jak się bronić przy środkowej alejce i może być spokojnym, czy FPX chce tutaj kończyć? To jest szalone!
Oj, to może być nierozważna decyzja, to może być szalone, szczególnie, że Larssen na plecach.
Inspired jest zbyt daleko! Chociaż zobaczmy, próba podbicia kogokolwiek fala nie trafi, ale Inspired szuka, znajdzie przeciwnika, ale trzyma wystarczająco obrażeń tak, żeby wykluczyć Kennena.
Oj, Inspired!
Shutdown, dwa zabójstwa, LWX wystawione na pośmiewisko, FPX tutaj szczęście! Rogue! Jak to na łotrzyków przystało! Znaleźli pod osłoną nocy idealną okazję! FPX próbuje się tutaj przygotować, no jednak Doinb z przygotowanym egzosem, aż dwa egzosy po stronie FPX. Jest roztwarta kurtyna.
Przeczekajmy, przeczekajmy.
Trzeba odpuścić, zgadzam się, nawet oddajmy tego smoka, jeżeli będzie trzeba.
Trymbi!
Trymbi próbuje znaleźć i znajdzie jak najbardziej w połączeniu z Hans Samą. No przecież ten bullet time tak tu siada jak słowo Boże właśnie! Po prostu wykończ jednego po drugim, złap za kark i wprowadź do grobu!
Makao i po Makale Rogue bierze tę dogrywkę! To jest jednak 40 sekund bez toplanera. Stracą inhibitor, czy stracą grę? Humanoid tutaj musi uważać na takie wycieczki. Już nie raz tak LeBlanc trollowała gry.
Miniony, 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 wyczyścimy, czy mamy troszkę baraż?
Carzzy!
Jeszcze nie!
Nie albo nikt! Kaiser próbuje podbić zawodników, prysnął nam tutaj Elyoya! Odbija przeciwniku, jest on na Miss Fortune! Czy to wystarczy? Nie, bo Carzzy ma zegarek!
Nie mamy jak się bronić, wydaje się, Mieszko Elias bije jeszcze Guardian Angela!
Carzzy! Carzzy!
Nadchodzą kolejne miniony, 18 sekund!
Carzzy!
Próbujemy, próbujemy przynajmniej te miniony wyczyścić! LNG chyba się wycofuje, nie!
Nie, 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 oni będą naciskać! Oni tu są jeszcze w czwórkę! Armut za 10 sekund! Atakujemy wieżę!
Coraz mniej!
Wieża Elyoya będzie Guardian Angel!
Ile obrażeń? Humanoid! Zonia jednak odpalona w tym wszystkim!
Carzzy, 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 Carzzy!
Nie złapał reseta, nie złapał reseta, teraz do dżungli, pal gumę!
Carzzy jest! Mamy to czeski strzelec! Wyjaśnia rywali!
Obrona Częstochowy! Na Worldsach!
Mamy tutaj Tepek, jest w bazie! Na razie Icon, na razie LNG!
Nie, Armo tego nie skończy. Armo tego nie skończy, nie wierzę.
Mad Lions w ćwierćfinałach, to jest GG!
Nie uwierzę w to. Nie chcę mi się w to wierzyć, czy oni ich naprawdę pogonią?
To jest GG!
Próbują znaleźć Double rush!
Ulti!
Double kill! Europa dostanie reprezentanta w ćwierćfinałach Mistrzostw Świata 2021 po największym dreszczowcu, jaki dzisiaj wieczorem widzieliśmy. Niesamowite widowisko!
Klit szuka jakiegoś kataklizmu, wiedzą, że bez Syndry Team Liquid jest bardzo mocno osłabione. Jeszcze Bąbelek trafia prosto w Santorina, szukają kolejnych Battlestarów, Santorin jest martwy.
<laughs> Co?
Oj, okej, flash za ścianę.
Co to było? Ile obrażeń? Ale zobacz, Dawid, no można było chwalić Team Liquid, na pewno fajnie zagrali do... Bobelek trafił! No PDD!
To jest lenistwo. To jest lenistwo. Wiesz, że na plecach była Zoe. Czy naprawdę nie spodziewasz się do tego, że Zoe spróbuje jeszcze jednego Battlestara? Jednego bąbelka? Mogłeś wycofać się dalej.
A Zoe uwielbia się bawić tak samo jak teraz Ruler, który za darmo zgarnia błyski kolejny bąbel!
Dwa bąble z rzędu znajdują dwa cele. Kiedy ostatni raz coś takiego widziałeś?